A my właśnie zakończyliśmy zajęcia sound healingu. Baby mocno odleciał. Przez 3 minuty go budziłyśmy. Słuchajcie, ten masaż, a raczej rytuał z masażem był po prostu... To jest naprawdę najlepsze spa, w jakim byłam. Ale tu jest bosko. Maciek ostatnio zobaczył, że spodobała mi się łódka w Central Parku, więc dzisiaj mnie zabrał na przejażdżkę, przepływkę. Pada, ale co może być lepsze niż filmowy pocałunek w deszczu. Co się stało? Sekundę temu siedziałam dokładnie tam, przesiadłam się i przyleciała mewa i patrzcie, co zrobiła. To mogło być na mojej głowie wszystko.